Parkiet zapłonął. To Kaczorowska i Gurłacz zrobili na oczach wszystkich. Lawina komentarzy. Widzowie Polsatu czekają cały tydzień na kolejny odcinek programu Taniec z Gwiazdami. Tym razem nie zabrakło emocji. Uczestnicy podzielili się na dwa rywalizujące obozy, a walka o kryształową kulę robi się naprawdę zacięta. Bajkowy wieczór w Tańcu z Gwiazdami, taneczne show, w którym gwiazdy telewizji i internetu mierzą się z choreografiami, stał się prawdziwym hitem Polsatu. Wiosenna edycja przyniosła widzom cały wachlarz emocji. Uczestnicy na parkiecie walczą o głosy fanów, a także uznanie jurorów. Ich występy poddawane są ocenie przez Iwonę Pawlowicz, Ewę Kasprzyk, Tomasza Wygodę oraz Rafała Maseraka. Tydzień przygotowań i prób sprowadza się do występu na żywo, który decyduje o być albo nie być danej pary. Za nami już odcinki w rytmie latino oraz disco, a teraz produkcja Tańca z Gwiazdami zabiera nas w niezwykłą podróż po dziecięcych marzeniach. 8 par w niedzielny wieczór zatańczy do największych przebojów Disneya. Na parkiecie zobaczymy prawdziwe księżniczki i magiczne postaci. Dla kogo ta historia zakończy się happy endem? Wiosenna edycja telewizyjnego Hity jest pasmem zaskakujących zwrotów akcji. Po pierwszych tygodniach już 4 pary musiały opuścić parkiet. Jedni za sprawą werdyktu widzów, inni po głosowaniu jurorów w dogrywce. Ogromnym zaskoczeniem była eliminacja Macieja Kurzajewskiego. Gwiazdor Halo tu Polsat jako pierwszy zakończył przygodę w Tańcu z Gwiazdami. W jego ślady poszła także Grażyna Szapołowska oraz Magda Mołek. Były koszykarz Cezary Trybański odpadł z programu po dogrywce z Magdaleną Narożną. Jurorzy postanowili dać drugą szansę gwieździe disco polo. Niedzielny odcinek dał widzom kolejną dawkę emocji.
Nie zabrakło niespodzianek i nieoczekiwanych komentarzy. Agnieszka Kaczorowska i Filip Gurłacz w szóstym odcinku Task. Agnieszka Kaczorowska i Filip Gurłacz to zdecydowani faworyci tej edycji. W każdym kolejnym odcinku zdobywają wysokie noty od jurorów. W tę niedzielę zatańczyli do piosenki z bajki Król Lew, co wywołało ogrom wzruszenia. Jurorzy byli pod wrażeniem tego, jak aktor poradził sobie z walcem. Ostatecznie zdobyli 37 punktów.